Baby T V.
Zajmijcie miejsca, zaczynamy!
To miejsce jest, gdzie dobrze żyje się. Tu cały dzień można bawić się, gdy chcesz.
Ja tajemnicę każdą znam, wszystkie je wyjaśnię wam.
A nam na kłótni schodzi dzień, lecz przyjaźnimy bardzo się. Ja nie mylę się. Znowu zepsuć wszystko chcę. Wcale nie. Znów tak jest.
Ej!
Ja prowadzę młodzież wciąż.
On prowadzi młodzież wciąż.
Na wycieczki chodzić chcą.
Gdy chodzić chcą. Słoniu!
Wielki słoń i mała mysz razem wszystko robią dziś.
Bawić się możemy już.
Coś powiedzieć miałem tu. Spójrzcie na nich, czyż nie są wspaniali?
To miejsce jest najradośniejszym z miejsc, więc zostań z nami, a uśmiechniesz radośnie się.
Drużyna Bejbisiów. Żółwie pływają łódką.
Druhu, czy to już tu?
Jeszcze nie.
Czy to już tu?
Nie.
Czy to już tu?
Nie.
Druhu, czy to już tu?
Nie, nie i nie chcę już więcej słyszeć pytania, czy to już tu.
Y, druhu, czy daleko jeszcze?
Właśnie, druhu, czy daleko jeszcze? Czy bardzo daleko?
O, o. Dzieci, tutaj odpoczniemy. Dobrze? Wejdźcie do skorup i zdrzemnijcie się. Idziemy odwiedzić hipopotama w jego domu za jeziorem. Ale jak się tam dostać? Jak przejdziemy przez jezioro? Nie jesteśmy żółwiami morskimi. Ojejku, jejku. A dzieci bardzo chcą odwiedzić hipopotama. O, spójrzcie, co my tu mamy. Samochód, łódź i monocykl. Dobrze, jestem pewien, że jedna z tych rzeczy pomoże nam pokonać jezioro. Ale która? Samochód? Nie, nie, nie. Samochodem nie przejedziemy przez jezioro. To może weźmy monocykl.
Nie, nie, nie. Nie przejedziemy przez jezioro na monocyklu. To oznacza, że odpowiednim sprzętem będzie łódź. Przepłyniemy przez jezioro tą łodzią. Dobrze, dzieci? Koniec drzemki. Wsiadamy na pokład łodzi.
Hurra! Hurra! Popłyniemy łodzią!
Druhu, czy to już tu?
Hmm, raczej nie. Myślę, że to czas na następną drzemkę.
O nie! Znowu drzemka!
Problem jest w tym, że łódka nie płynie. Jak my tam dotrzemy? Co musimy zrobić? O, spójrzcie tutaj. Co my tu mamy? Może jedna z tych rzeczy pomoże nam poruszyć łódź. Wędka? Nie, wędka służy do łowienia ryb. Koło dmuchane. Nie, w nim się pływa, a może te wiosła. Tak, z tymi wiosłami uda się przepłynąć jezioro. Dzieci, wychodźcie!
Druhu, czy to już tu?
Nie, ale zaraz będziemy na miejscu.
Druhu, czy to już tu?
Nie.
Czy to już tu?
Nie.
Czy to już tu?
Tak!
Hurra!
Hurra! O, w końcu dotarliście.
Tak, w końcu.
Tak! Hurra!
O. Uuu. Pa, pa!
Baby T V.